Witam serdecznie. Dzisiaj pojedziemy z Hungaroringu. Kwalifikacyjny lapik. Dobra, zaczynamy. Sorry za kamerę, ale mi się spierniczyło, także oprócz loga jeszcze troszkę widać. No nic, jedziemy. Tutaj D R S-ik, K R S-ik. Wszystko pełen power. Bo czemu nie, kto mi tu jedzie? Albo jakiś teammate. Dobra, hamowanko. No i możemy dosyć ostro zajechać. I teraz bliziutko, bliziutko prawej strony, bliziuteńko. Tak, tak, cały czas na D R S-iku, nie? Tutaj dohamowanie, tutaj jest tricky, tutaj jest tricky, bardzo jest tricky, ale no, teraz się udało. Oczywiście wam pokazuję tylko najlepsze okrążenie, więc skoro zapewne kilka razy się nie udało, ale teraz się udało. Tutaj oczywiście tniemy. Tak jest, elegancko. Doskonale, teraz zakręt w prawo chyba. Tak, to jest prawo. Jedziemy, jedziemy. Tutaj łatwo poślizg. Tutaj trzeba być perfekcyjnym. Tak, żeby nie wpaść w poślizg. Czasu mam do końca nie za dużo, także strach był. Za przeproszeniem <clears throat> dupa już do mózgu maila wysłała, że może być słabo. Niemniej teraz w prawo, idziemy prosto pod U B S-em. Dohamowanie tutaj już. Tak, zakręt. K E R S, mówiąc szczerze, tu już powinienem wykorzystać w dużej mierze, ale jakimś niefartem nie wykorzystałem, także teraz będę go trzepał w miejscach zupełnie niepotrzebnych. No poza startem, do którego właśnie dochodzimy. Metą start finish. Kersik, D R S-ik. Oczywiście już bez paliwa, bez niczego. No ale no, pozycja szósta. Czas, zaraz wam powiem, dwadzieścia jeden sześćset trzydzieści osiem, czyli nie tak źle. Pierwszy jak zwykle Bąku, drugi to co widzicie. Ten człowiek, który chce ode mnie <clears throat> mnie troszeczkę zdenerwować, klacznik niestety nie udało mu się w ogóle czasu wykręcić. To tyle. Dzięki.